Hej, moi drodzy, witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widzicie po samym tytule, będzie vlog. No ogólnie vlog numer 2, ale będzie pod tytułem vlog numer 1, ponieważ tak jak mówiłam, jest nowy jakby kanał, nowe odcinki, ogólnie nie wnikajcie w co leci na telewizorze, po prostu nie lubię, jak jest cicho. Więc no i dzisiaj po prostu będzie vlog z całego jakby mojego dnia. Jest godzina, nie wiem w sumie która. Jest godzina 13. Ja teraz będę jechać sobie do Maczka na obiadek. <laughs> Kurde, nie mogę sama z siebie. I będziemy wybierać, w sensie, no po prostu pokażę wam jakby, jak jadę w ogóle cały dzień jakby. Więc no jest 13, ja wstałam o 10, potem sobie oglądałam TikToka, no i właśnie teraz jadę do Maka i będziemy wybierać outfit, tylko muszę wyłączyć ten telewizor, bo do nagrywania to tak nie za bardzo. O, od razu lepiej. Kurde, najgorsze jest... Ja ogólnie mam iPhone'a, gdyby ktoś pytał. Wiem, nikt nie pytał, ale nieważne. I najgorsze w nim jest to, że on jest taki, że nie da, że...
Nikola ci dziękuję za pracę.
Kurde. Mama. Dobra. I jakby na tym iPhone nie da się zatrzymać filmu, tylko trzeba go jakby, wiecie, zatrzymywać, czyli kończyć jakby. Więc dzisiaj będę miała bardzo, ale to bardzo dużo montowania. Ale no. Dobra, wybieramy outfit. Albo może będę przecinać, ale czy mi się chce aż tak dużo przecinać? Nie wiem, dobra. Wybieramy outfit. Totalnie nie wiem, co dzisiaj ubrać. W sensie jest zimno, więc no na pewno muszę założyć jakieś długie spodnie, ale no totalnie nie mam pomysłu, co mogę ubrać, więc... No naprawdę, dobra. Wybiorę coś i do was wracam. Hej, mam już coś takiego trochę wymyślonego i to będą takie spodnie. Takie ogólnie są, że są pogniecione, ale no nieważne. I taka bluzka z Galfredem, Galfriedem, nieważne jak zwał, tak zwał. Więc ja się ubieram i do was wracam. Ja ogólnie to się ubrałam i teraz mam trochę takie wrażenie, że no niby wygląda to ładnie, ale jednak nie do końca, więc jednak zakładamy taką bluzkę. Dobra, a więc wygląda to w ten sposób. Wiem, nie wygląda może to za pięknie, najpiękniej na całym świecie to nie wygląda, ale jest w miarę okej jakoś. Więc no to jest mój outfitik i dzisiaj nie robię make-upu, dzisiaj mam dzień bez make-upu, bo wczoraj miałam make-up i dzisiaj jakoś mogłabym zrobić, bo no niby nic mi się nie stało z tą skórą, czy z tą twarzą, ale jednak nie, w sensie dzisiaj bez makijażu. Więc no i teraz się zastanawiam w sumie, jaką fryzurę wybrać, ale chyba wybiorę po prostu wysoką kitkę, ale jeszcze nie wiem, więc No. Oczywiście subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o łapeczce w górę oraz dzwoneczku, ponieważ to jest dla Was kilka kliknięć, a dla mnie bardzo no, fajna rzecz. Więc no. Kurde, tak sobie patrzę na ten outfit, to on wygląda serio spoko. Dobra, ja zrobię fryzurę i ogólnie wrócę pewnie do Was, jak już będę wychodzić z domu. Narka. Znaczy, narka. Za niedługo wracam. A ogólnie ja wyszłam z domu i właśnie jadę do Maczka. Tak wyglądam. Tu. I właśnie wzięłam jeszcze kurtkę, jak widzicie. W sensie wzięłam czarną bluzę zwykłą. Tylko po to, żeby mieć kaptur, bo ta kurtka biała nie ma kaptura, a no lepiej być zabezpieczonym, gdyby nagle zaczęło padać, bo pogoda jest taka se. Dlatego no i też stwierdziłam, że to będzie fajnie wyglądać, no bo jakby tu mam czarne i do tych spodni też będzie to w miarę fajnie wyglądać i ten biały też będzie fajnie wyglądać, więc no. Ojeju. To są minusy mieszkania na trzecim piętrze. Dobra. Więc pewnie wrócę do Was pewnie jak będę dopiero w Maku, albo jak będę jechać do Maka i coś się wydarzy, albo jak już wyjdę z Maka i coś się wydarzy, jeszcze nie wiem. Więc no, to by było na tyle. Za niedługo do Was wracam. Słuchajcie, ja już jestem w Maczku. Zamówiłam sobie nuggetsy, burgera zwykłego i kolę małą, i frytki. I będę jeść, więc...
Nie, Oliwka, nie wychwalaj się tym, bo to nie ważne.
Ja pierdzielę, mama. <laughs> Dobra, no jak coś może się stanie, to do Was się odezwę. Narka. Sorry, że tak od dołu nagrywam, ale znowu jestem na klatce, nie wnikajcie. Byłam w domu, odpoczęłam sobie trochę i teraz idę na dwór wyjść z moim przyjacielem. I może wam coś zrelacjonuję, jak będzie się coś działo, albo po prostu wrócę do Was, jak już wrócę do domu, czyli o 19, bo jest ogólnie godzina 17 i ja o 19 muszę wracać do domu, więc o 19 może Wam po prostu zrelacjonuję, co się działo i kurde, nienawidzę nagrywać od dołu, ale muszę, bo mam telefon podłączony do powerbanka, więc no. No to by było na tyle, więc ja się z wami żegnam i widzimy się niedługo. To jest chyba słowo, które najczęściej powtarzam w dzisiejszym odcinku, ale no nieważne. <laughs> Narka. Hejka. <clears throat> Ogólnie to zapomniałam wczoraj dograć, jak wracałam do domu.
No ale no, życie. W ogóle też nie mogłam za bardzo nagrać, bo miałam 1% baterii, a nie miałam ładowarki. Dlatego dzisiaj już Wam wszystko mówię. Ale powiem, co się działo. No a więc, no co się działo? No, wyszłam właśnie na dwór, potem z moim kolegą pojechaliśmy do mojej koleżanki, bo jej tata mieszka w innych okolicach trochę, a ona teraz była u taty wtedy, dlatego pojechaliśmy tam. No i potem jechaliśmy do domu, w sensie jechaliśmy. Chcieliśmy pojechać, ale nie mieliśmy autobusu, więc stwierdziliśmy, że pójdziemy z buta. Szliśmy coś około 20, jak nie 30 minut, więc no. Kocie, co ty robisz? Ja pierdzielę. No i dobra, dokończając, <clears throat> po drodze zaczepili mnie moi, w cudzysłowie, fani. Kocie, ogarnij downa! No, zaczepili mnie moi, w cudzysłowie, fani i no. Więc tak, no to wam powiedziałam mniej więcej takie, co się działo, takich ciekawszych rzeczy, a więc to by było na tyle. <clears throat> Dziękuję za oglądanie. Jeśli dotarliście do samego końca odcinku, to w komentarzu zostawcie emotkę serduszka, jakiegokolwiek serduszka, a ja wam może polubię ten komentarz, <laughs> jeśli w ogóle ktoś napisze ten komentarz. A więc subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o łapeczce w górę, no i oczywiście o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych filmów, czyli vlogów przeważnie, bo nie mam co innego nagrywać. A więc to by było na tyle. Narka, do następnego odcinka.